Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Wtorek. Tak więc dzisiaj wracamy powoli do rutyny. Nic, że wakacje. Wakacje. Wakacje nie mają dorośli ludzi. Tak więc ja skończyłem właśnie trening. 12 km. Tam było 10 chyba kilometrów rozruchu. I podbiegi w takiej właśnie akcji. Wyszło. Miało być 6, a wyszło dodatkowo 8. Tak więc pamiętajcie, zwiększajcie swoją siłę, trzymajcie się w swoich postanowieniach, bo tylko tak można osiągnąć swoje upragnione cele. Tak więc dobrego popołudnia.